Cześć! Witajcie na Felicjadzie. Wiem, że bardzo dawno i bardzo długo nie było żadnych filmów, nie pojawiałam się. Niestety bardzo ważne sprawy mnie zatrzymały i nie byłam w stanie, nie miałam możliwości czasowych, żeby publikować kolejne recenzje, nowe filmy. Jednakże dzisiaj przychodzę z czymś troszkę innym, ponieważ postanowiłam uatrakcyjnić swój kanał, żeby były nie tylko recenzje. Pracuję nad całym cyklem związanym z Mongolią, w którym będę chciała Wam właśnie ten kraj wspaniały przybliżyć i tam tereny, i tradycje, i kultury. To, co będę mogła pokazać na filmach. Oczywiście nie wszystko się da, także będę to rozdzielać także na swój blog, na swoją stronę. Pracuję nad tym niestety powoli. A dlaczego? Ponieważ zaszły w moim życiu, w mojej jakby rodzinie duże zmiany. Trochę się wywróciło wszystko do góry nogami. Pozytywnym, oczywiście tylko w pozytywnym sensie, jednakże będę bardziej niedostępna, będę miała trochę mniej czasu. W związku z tym też nadchodzące recenzje będą pojawiały się rzadziej. Będę starała się je publikować w miarę raz na tydzień, ale nie zawsze mam okazję i możliwość nagrania, nawet z dużym wyprzedzeniem, kilku recenzji, żeby potem Wam je stopniowo pokazywać. Więc mogą być dłuższe przestoje w recenzjach, ale właśnie, żeby umilić Wam też ten czas oczekiwania na nie, będę pokazywać Wam takie swoje przesyłki, książki, które się u mnie pojawiają w ramach patronatów, albo specjalnie książki, które dostaję do recenzji i będą właśnie one się pojawiać na kanale. To będą krótkie dosyć filmy, taki mam przynajmniej zamiar, żeby w taki sposób to zrobić, żeby Was nie zanudzić, a żeby było po prostu przyjemnie i chciało się słuchać. Dzisiaj dotarły do mnie książki z mojego patronatu, który będzie miał swoją premierę 23 października i to jest na dzień przed moimi urodzinami, słuchajcie, więc jeszcze tym bardziej jestem zachwycona. Niedługo Wam pokażę kolejne patronaty, bo ten miesiąc jest <laughs> wyjątkowo intensywny, ale uznałam, że skoro w październiku mam urodziny, to dlaczego nie? I dzisiaj Wam pokażę Niebieskie pióro. To jest antologia fantastyki wydawana przez Trening Wyobraźni.
I ten trening wyobraźni to jest cały taki zespół, to jest takie forum, w którym biorą udział i udzielają się miłośnicy pisania. Oni ćwiczą swój warsztat i co jakiś czas jest wydawana antologia. To już jest chyba trzecia z kolei. Tak, trzecia. Wcześniej było Zielone Pióro, to był tom pierwszy. To była po prostu antologia właśnie Treningu Wyobraźni. Czerwone Pióro było antologią horroru, tom drugi i właśnie teraz Niebieskie Pióro. I to wydane przez Zespół Treningu Wyobraźni. Są to pozycje unikalne w formie papierowej, wydane jako pozycje kolekcjonerskie, zawierające prace zarówno amatorów, jak i twórców mających już publikacje na swoim koncie. I wszystkie tomy trylogii Treningu Wyobraźni w formie e-booków dostępne są bezpłatnie. Drugi egzemplarz będzie dla Was w ramach konkursu, ponieważ zostałam patronką, objęłam swoim patronatem, czy jak to czasami się teraz też mówi, matronatem. <laughs> Chociaż trochę, chociaż czy ja wiem, brzmi trochę inaczej, ale myślę, że też można by się przyzwyczaić do tego, ale to już pozostawmy może poza komentarzem. W każdym razie jeden egzemplarz jest dla Was, jeden jest dla mnie, na konkurs oczywiście i będzie także recenzja, a jak wiecie, u mnie recenzje antologii są bardzo dokładne i bardzo skrupulatne. Przez to, że tych opowiadań jest sporo, dlatego że to są 4 części i samych opowiadań, no jest dużo, dużo, dużo. Dlatego nie będę omawiać wszystkich tak, żeby recenzja trwała godzinę, ale postaram się to zrobić oczywiście bardzo, bardzo dokładnie i wskazać Wam te, na które warto zwrócić uwagę, które są lepsze, mocniejsze, słabsze i tak dalej, i tak dalej. I drugi będzie oczywiście, jak już mówiłam, dla Was będzie konkurs, dlatego że ja tylko organizuję konkursy, ale będzie także ten konkurs dostępny na kanale, bo nie będzie tylko w mediach społecznościowych, bo niedawno media społecznościowe jak Facebook, Instagram, WhatsApp, który akurat jest bardziej komunikatorem, poszły z dymem prawie, że? <laughs> No i nie działały przez dobre ileś godzin.
I lepiej mieć zawsze miejsce, które będzie w miarę regularnie dostępne, dlatego mam też stronę, którą powoli będę odświeżać i regularnie, żeby się pojawiały tam posty. Także tu jest typowo opowiadania fantastyczne, związane z fantastyką, między innymi pisze tutaj Aleksandra Mantorska, która wydała niedawno powieść Skowyt Wilka, bodajże taki tytuł, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, Olu, przepraszam, i miała swoją premierę, żeby nie skłamać, 29 września tego roku. I to jest thriller i ja tę książkę zakupiłam i mam nadzieję, że ją niedługo dostanę. I żeby taki smaczek Wam pokazać, bo to oczywiście nie zawsze się zdarza, albo raczej zazwyczaj się nie zdarza, ale jest to przemiły, cudowny gest, dlatego ja też bardzo lubię współpracować z autorami, bo i karteczka z życzeniami, z pozdrowieniami, życzeniami udanej lektury, zespół treningu wyobraźni, ale dostałam nawet prezent, którego w ogóle się nie spodziewałam i był dla mnie takim szokiem, ale tak przyjemnym, jakby ja popłakałam się po prostu ze wzruszenia, że ostatnio jestem w ogóle bardziej wrażliwa, to łatwo o te moje łzy, ale zobaczcie, piękna, przepiękna, może tak jeszcze pokażę, chociaż nie wiem, czy będzie dobrze widać, bransoletka z kamykami w różnych kolorach. No po prostu jestem tak zachwycona i jest to tak przemiły, cudowny gest. W życiu bym się nie spodziewała. A ja też specjalnie wybieram, że to do patronowania to, co jest dobre, to, co wiem, że może się ludziom spodobać. A tu jeszcze jakby cieszę się, że ludzie mi ufają. I chcę, żebyście wiedzieli, że warto mi zaufać, ponieważ jeżeli ja polecam coś, to polecam to naprawdę szczerze i dlatego, że w coś głęboko wierzę i sprawdziłam. Jeżeli czegoś nie polecam, to nie dlatego, że po prostu mówię, nie podoba mi się, bo nie i tyle, tylko jest to uargumentowane bardzo konkretnymi rzeczami i nie jest wzięte z kosmosu, nie jest wydumane, tylko jest jakby logiczne i sensowne, jeżeli uważam, że coś wymaga pracy czy poprawy. Staram się podchodzić zawsze do wszystkich recenzji Bardzo profesjonalnie, naprawdę. I za ten gest, drogi zespole Treningu Wyobraźni, ogromnie, ogromnie Wam dziękuję za ten przepiękny gest. W opisach do filmu zostawię Wam stronę, bo to jest t3kstura z trójką zamiast e.eu i ja zostawię Wam link do strony oczywiście w opisie, żebyście wiedzieli. Wytłumaczę Wam, na czym jeszcze cały ten trening wyobraźni polega dokładnie, ponieważ nie chcę już przedłużać. Dziękuję Wam, że byliście. Mam nadzieję, że się filmik podobał i nie macie mi za złe, że w taki sposób się pojawiam, ale już niedługo będą recenzje, naprawdę obiecuję. Spodziewajcie się, ponieważ przeczytałam już kilka książek i one tylko czekają na nagranie. Ja mam mnóstwo notatek zrobionych, więc będą, będą, będą. Naprawdę zrobię wszystko, żeby niedługo Wam pokazać. A dzisiaj już Wam dziękuję, że ze mną byliście, że oglądaliście. Będzie mi niezmiernie miło, jak klikniecie subskrypcję, żeby to mi bardzo pomaga, bardzo mnie wspiera i bardzo, bardzo motywuje do dalszej pracy. I dobrze będzie, jak klikniecie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach. A dzisiaj Wam naprawdę dziękuję. Widzimy się niedługo i trzymajcie się ciepło. Pa, pa, pa.